Hola! W dniu dzisiejszym omówimy hiszpańskie czasowniki związane z ruchem. Jak sama nazwa wskazuje, opisują one ruch danej osoby czy rzeczy. W języku hiszpańskim istnieją cztery główne czasowniki opisujące ruch. Ir, venir, llevar oraz traer. Podczas lekcji przyjrzymy się każdemu z czasowników z osobna, a następnie wyjaśnię Wam, jakie są główne różnice pomiędzy nimi. Na koniec użyjemy poznane czasowniki, omawiając znane wszystkim miejsca w Hiszpanii. Nazywam się Elisa Peña. Jestem rodowitą Hiszpanką i od ponad dziesięciu lat uczę Polaków języka hiszpańskiego. Na tym kanale dzielę się moją wiedzą na temat języka, ciekawostek i hiszpańskiej kultury. Dlatego jeśli chcecie uczyć się hiszpańskiego właśnie ze mną, zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Warto subskrybować mój kanał, ponieważ każdego tygodnia dodaję nowe filmiki. Zaczynamy!
Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz.
Zacznijmy od czasownika ir, który oznacza iść na pieszo lub jechać środkiem transportu. A jak się odmienia ten czasownik? Yo voy, tú vas, él, ella, usted va, nosotros, nosotras vamos, vosotros, vosotras vais, ellos, ellas, ustedes van. Na przykład: Hola Ana, ¿voy a tu casa a las ocho? Vale. Voy en autobús. Genial. Kolejnym czasownikiem z naszej listy jest czasownik venir, który oznacza przejść lub przejechać. Czasownik ten, podobnie jak czasownik ir, jest nieregularny. Jego odmiana brzmi następująco. Yo vengo, Tú vienes. Él, ella, usted viene. Nosotros, nosotras venimos. Vosotros, vosotras venís. Ellos, ellas, ustedes vienen. Na przykład, hola Raquel, ¿a qué hora vienes a mi casa? Voy a las ocho. ¿Vienes en autobús? Sí, voy en autobús. Genial, adiós. Widzicie różnicę? W języku polskim tłumaczenie jest inne. Jednak w języku hiszpańskim istnieje zasadnicza różnica pomiędzy czasownikiem ir, czyli pójściem z miejsca A do miejsca B, oraz przejściem z miejsca B do miejsca A. Dlatego po hiszpańsku zapytam: ¿Vienes a mi casa? Na co odpowiemy: Sí, voy a tu casa. Podobna sytuacja ma miejsce z czasownikami llevar i traer. Zacznijmy od czasownika llevar, który oznacza nosić jakąś rzecz. To jest regularny czasownik. A jak się odmienia? Yo llevo, tú llevas, él, ella, usted lleva, nosotros, nosotras llevamos, vosotros, vosotras lleváis, ellos, ellas, ustedes llevan. Na przykład, tengo que llevarle este libro a Pedro. ¿Te llevo en coche? Ah, sí, gracias. I ostatni czasownik z naszej listy to czasownik traer, który oznacza przynosić jakąś rzecz. Musimy zwrócić uwagę na ten czasownik, ponieważ podobnie jak czasowniki ir oraz venir, czasownik ten jest nieregularny. A jak się odmienia? Yo traigo, tú traes, él, ella, usted trae, nosotros, nosotras traemos, vosotros, vosotras traéis, ellos, ellas, ustedes traen. Na przykład, Ana, ¿me traes el libro de matemáticas? Sí, claro, te lo llevo ahora mismo. ¿Vienes andando? No, me lleva mi madre en coche. Widzicie różnicę?
Widzicie różnicę? Podobnie jak w przypadku czasowników ir oraz venir, pomiędzy czasownikami llevar a traer istnieje zasadnicza różnica. Miejsce docelowe i miejsce początkowe. W języku hiszpańskim różnica jest istotna, mówiąc o ir lub llevar z miejsca A do B oraz venir lub traer z miejsca B do A. Okej, podczas dzisiejszej lekcji nauczyliśmy się czterech najważniejszych czasowników w języku hiszpańskim opisujących ruchu. Teraz przećwiczmy jeszcze raz razem nauczone czasowniki. Número uno. Ir czy venir? ¿A dónde? A la Alhambra. Super. ¿A dónde vas? Voy a la Alhambra. A gdzie jest la Alhambra? Gdzie znajduje się ten pomnik? Super! W Granadzie, w mieście Granadzie. Moje miasto, moje rodzinne miasto. Número dos. Llevar czy traer? Mamá, me al Park Güell? No puedo, estoy ocupada. Super! Mamá, ¿me llevas al Park Güell? No puedo, estoy ocupada. Genial! A w jakim miejscu znajduje się Park Güell? Super! W Barcelonie, Barcelona. Número tres. Ir czy venir? ¿Te apetece a mi casa? Vale. ¿Dónde vives? Vivo cerca de la Ciudad de las Artes y las Ciencias. ¡Genial! ¿Te apetece venir a mi casa? Vale, voy. ¿Dónde vives? Vivo cerca de la Ciudad de las Artes y las Ciencias. Perfecto, perfecto. A w jakim miejscu znajduje się la Ciudad de las Artes y las Ciencias? Tak jest. En Valencia, w Walencji. I número cuatro. Llevar czy traer?
Julia, me... ¿El C D que te presté? Hoy no puedo. Te lo... Mañana. Mañana estaré en la playa de la Malagueta. Vale, nos vemos allí. ¿Mm? Ok. Julia, ¿me traes el C D que te presté? Hoy no puedo, te lo llevo mañana. Mañana estaré en la playa de la Malagueta. Vale, nos vemos allí. Super, genial. A gdzie jest? Gdzie znajduje się la playa de la Malagueta? Sí, en Málaga. Dobrze, na tym kończymy dzisiejszą lekcję, ale mam do Was na koniec pytanie. Które zdanie jest prawidłowe? ¿Vas a España el próximo año? Czy vienes a España el próximo año? Napiszcie w komentarzu. Jeśli podobała się Wam dzisiejsza lekcja, to łapki w górę i pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. Co tydzień wrzucam nowe filmiki związane z hiszpańskim, dlatego już teraz subskrybujcie mój kanał, żeby nic Was nie ominęło. Adios!
Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres que brinda la vida y que nos hace tan feliz. Sé que tú quieres conmigo, amor, todos esos placeres, como acariciarte y conocerte de raíz.